Ogródki działkowe w dobie koronawirusa to prawdziwy luksus. Ich właściciele mogą tu odpocząć, wyrwać się z blokowiska, a czasem nawet spędzić wakacje. Nic dziwnego, że ceny działek poszły kilkakrotnie w górę.
No bardzo fajnie jest mieć działkę, bo przynajmniej dzieci mają gdzie pobiegać, nie trzeba, jak się mieszka w bloku, jest możliwość, że te dzieci się wyszumią tutaj na tych działkach.
Kiedyś pan jakiś doktor powiedział, że tak, mówi, lekarz leczy, a działka uzdrawia. Nie wiem, czy już to się go o, całkowicie odnosi, sprawdza, czy nie. No.
Działka to jest jedyne wyjście w koronawirusie. Nie trzeba się zasłaniać, świeże powietrze, relaks, fajna pogoda.
Dla dzieci, dla, dla rodziców, dla wszystkich tak po kolei.
No, to jest dla wszystkich, którzy mają działkę, nie? Szczególnie ci, co mają jeszcze dzieci, nie? To mogą z dziećmi przyjść, mogą sobie biegać na świeżym powietrzu, a nie siedzieć w domu przed komputerem.
No nic lepszego nie może być jak ogródek działkowy.
Ale w ogóle, czy, czy w dzisiejszych czasach?
W ogóle, a w dzisiejszych czasach szczególnie.
Mhm. I dużo pan spędza czasu na działce?
Ona wymaga wiele pracy. Mhm. Tutaj trochę się odpoczywa, a trochę się robi. To jest aktywny odpoczynek.
Można coś popracować, poodpoczywać, grilla sobie zrobić, spotkać się z sąsiadami.
Przebywanie w ogóle wśród kwitnących kwiatów przyrody, no to to jest plus.
Można basen rozłożyć i, i, i przede wszystkim no jest ta zjeżdżalnia, huśtawki, no zawsze można się zrealizować sadząc kwiatki i tam różne inne ciekawe rzeczy.
Działka powinna być jeszcze do tego zagospodarowana, że odpowiednio użyteczna, pożyteczna być, to znaczy, że jakieś warzywa, jakieś frukty, coś do tego, krzewy, drzewa, no.
Kiedyś te działki miały więcej grządek i więcej pietruszki i marchewki, a teraz jest więcej kwiatów.
Myśli pan, że działki teraz są takim towarem luksusowym w dobie epidemii?
Nie powiedzieć by, że luksusowym. No i są tacy, co są chętni i tam przebywają, coś dłubią, a są tacy, co nie chcą, no nie podoba im się, no są tak i tak.
Mi za tą, za działkę, za połówkę działki chcieli dać z dwadzieścia tysięcy. To od ręki. Lu- ludzie biorą.
A co, nie, nie chce się pan pozbyć działki?
Nie, nie chcę.
Nie, absolutnie.
Nie, nie, absolutnie nie.
To wszystko zależy, jak jest działka urządzona. Jak jest działka pusta, nic nie ma, to to jest tanie. Jak ktoś tam ma wystawioną altanę, nasadzenia, to wtedy to jest yy, większy pieniądz.
Co raz, dwa w tygodniu przyjeżdża ktoś i przejeżdżając tutaj pyta na rowerach, czy jest gdzieś, no ale raczej nie chcą. Zdecydowanie więcej jest szukających niż zbywających, niż sprzedających. No i ceny też poszły w górę.
Dużo ludzi kupuje działki, są wywieszone na tablicach kupię działkę, kupię, szczególnie młodzi ludzie, no a oni biorą działkę jako rekreacyjną.
Tutaj jest kawałek dalej przykład, mają dzieci, porobili takie jak ogródek dla dziecek i dzieci się bawią.
A proponował ktoś państwu, że kupi od was działkę?
Nie, nie, nie. Bo
Ale co, nie, nie, nie oddalibyście?
nie, za żadne pieniądze. Nie ma takich pieniędzy, żeby działki się pozbyć. To jest jedynie taka odskocznia, jak w domu siedzieć. A tak troszkę pracy, fajna pogoda.
Wakacje na działce nie takie złe, tak?
No, piękne. <laughs> Nie trzeba nigdzie wyjeżdżać, a ma się to u siebie, nie? Więc no, wystarczy basen rozłożyć i dzieci mają taką frajdę, że, że po co gdzieś wyjeżdżać.